Cześć, witajcie, z tej strony rzymianin22. Zapraszam na następny odcinek obiektywnego oceniania. Dziś zamierzam przyjrzeć się autobusowi w nietypowej, aczkolwiek moim zdaniem ciekawej wersji. Jest to autobus Ikarus 263, wydany jako wersja DTF Edition, tak to się nazywa. Jeżeli będziecie poszukiwać tego modelu, to zwróćcie uwagę właśnie na tą dopiskę. No jest to oczywiście dłuższa wersja Ikarusa, 12-metrowy autobus. No ale przyjrzyjmy się jemu, jak on tutaj wygląda. Pierwsza sprawa, wygląd pojazdu, następnie funkcjonalność i dźwięki. Czyli tak jak zwykle standardowo. Wygląd autobusu. No powiem Wam, że wygląda fenomenalnie. Osobiście jak tutaj patrzę na ten model całego pojazdu, nie sądzę, że był to jakiś konwert z Virtual Busa. Także no mam spore wątpliwości w tej kwestii. Naprawdę, naprawdę wygląd jest fenomenalny i to trzeba naprawdę przyznać. Dach ładnie wyżłobione, te charakterystyczne przetłoczenia. To jest bardzo dobrze zrobione, bardzo ciekawie. Po prostu dodaje realizmu, co tu dużo mówić. Karoseria ma lekki, dosłownie taki leciutki połysk. Szyby też się leciutko błyszczą, także to wszystko jest zrobione z takim umiarem. Nie, że wszystko się świeci jak przysłowiowe psu jajca, jak to się mówi, ale naprawdę jest to dopracowane. Takie jest moje zdanie. Rura wydechowa, bardzo taki fajny, ciemniejszy kolor. Także wygląd zewnętrzny naprawdę powala. To muszę przyznać, tutaj w tej kwestii jestem naprawdę zadowolony, bardzo zadowolony. Wnętrze pojazdu. No tutaj jak jest na zewnątrz, to widzieliśmy, natomiast we wnętrzu jest tak samo jak na zewnątrz, co tu dużo mówić. No po prostu jest przepięknie. Wszystko jest znakomicie wykonane. I naprawdę utwierdza mnie to w przekonaniu, że jest to po prostu model wykonany od podstaw.
Takie daje po prostu wrażenie tutaj, jak się spojrzy na te wszystkie rzeczy, wszystkie detale. Tutaj mamy drugą kamerę, niestety już ostatnią. Troszeczkę mało tych kamer we wnętrzu, ale podłoga, bardzo charakterystyczna, gumowy, na gumie, na podłodze wzór. Bardzo fajny tutaj to wygląda. Przód, kabina kierowcy, oznaczenia, tutaj mamy kasownik akurat tylko z przodu. No, wygląd jest naprawdę fajny. Stanowisko kierowcy, no tutaj to tak samo, kwestia taka sama. Wszystko dopracowane, pięknie wyglądające. Nie ma się po prostu odnośnie wyglądu, moim zdaniem, do czego przyczepić. Naprawdę wysoki poziom. Przejdźmy do funkcjonalności, czyli druga kwestia. Udźwiękowienie zostawimy sobie na koniec. Funkcjonalność. <clears throat> No więc tak, na przykład charakterystyczna rzecz dla Ikarusa, otwieranie gdzieś tutaj na zderzaku bodajże jakiś był ukryty przycisk, no tutaj tego akurat nie ma. No wiadomo, przesuwane szyby, otwierane szyberdachy, z tym, że każdy ma jedną funkcję, otwarcie, zamknięcie. Tutaj pierwszy i ostatni mają w ten sposób otwieranie, ten jest tak w całości otwierany. I tak to zostało oskryptowane, tak to zostało przypisane na stałe. Wszystkie szyby nam się tutaj przesuwają, czy to w jedną, czy to w drugą stronę. Niestety jest taki błąd, że jeżeli przesuniemy na przykład, wiadomo, jedną szybę do tego momentu, no to ta druga nie powinna zajść dalej jak ta pierwsza przesunięta. Niestety tutaj możemy ją przesunąć dalej. Nie wiem, czy to jest kwestia łatwa, czy trudna do rozwiązania, no aczkolwiek tak to wygląda tutaj. Żadnych zbędnych bajerów, nie lubię tego strasznie, jakieś otwierane klapy, coś w tym stylu. Strasznie tego nie lubię. No, tak wygląda funkcjonalność na zewnątrz. W środku mamy tutaj, bym musiał włączyć, o, nad drzwiami przyciski i po wciśnięciu zapala nam się tutaj lampka na pulpicie.
Także jeżeli ktoś wysiada, naciska przycisk i to się nam zapala. No i właściwie na pokładzie autobusu to jest wszystko na temat funkcjonalności. Oczywiście to samo uzyskujemy otwieranie szyb, zamykanie i tak samo szyberdachy. I tutaj powinno działać tak samo. Dokładnie mamy tutaj te dwie lampki, te dwie kontrolki zaświecone. No i stanowisko kierowcy. Wszystko działa jak powinno. Zdejmę kierownicę, żeby nie było. Wszystkie przyciski tutaj, ogrzewanie postojowe. Następnie tutaj mamy taką skrytkę. I tu w tej skrytce mamy sporo, sporo rzeczy. Na przykład zegarek, sterownik wyświetlaczy. I może coś tutaj zrobimy. <clears throat> A, no i teraz właśnie, nie wyjąłem, zauważcie, że nie wyjąłem tablic kierunkowych. Tutaj nie ma elektronicznych wyświetlaczy. Tu gdzieś powinna być, o, właśnie, jest tablica, o właśnie. I tak to wygląda. Tego nie potrzebujemy, o właśnie. Jeżeli chowamy tą kartkę z rozkładem jazdy, to jednocześnie chowamy te tablice kierunkowe. I są one umieszczone właśnie z przodu, tutaj za środkowymi drzwiami i z tyłu. I tak samo możemy tę tablicę schować, jeżeli po prostu z wnętrza, jak już mamy je wyciągnięte, jeżeli z wnętrza klikniemy na nie, po prostu znikają wszystkie. Taki ciekawy patent tutaj zastosowano. No i tutaj jeszcze tablica z napisem Sonderfahrt. Chowamy ją. I to wszystko znajduje się tutaj w tej skrytce. <clears throat> Dalej przejdę do udźwiękowienia tego modelu, bo tutaj już nie sposób pokazać Wam funkcjonalność bez właśnie udźwiękowienia. Drzwi otwieramy. Ostatnie dwa przyciski, tutaj jeden po drugim, to jest otwieranie, zamykanie wszystkich drzwi.
Tak to wygląda. Następna sprawa. Pierwszy przycisk, skrzydło od kierowcy, drugi przycisk, następnie przycisk tutaj tak czerwony, to jest zamykanie tych pierwszych drzwi, środkowe drzwi, ostatnie drzwi, wszystkie drzwi i dodatkowo jeszcze tak, o. I teraz tutaj mamy wycieraczki, a tutaj jest dzwonek, który się nie włącza na stałe, tylko kiedy przytrzymujemy. I teraz zauważcie, że przyciskiem do wszystkich drzwi zamykamy tylko te drzwi, którymi powinni wchodzić pasażerowie. Natomiast drzwi od kierowcy zamykamy jeszcze osobnym, innym przyciskiem. No więc to tak, klakson jeszcze. Jeżeli ktoś grał w Virtual Busa, zapewne jest Wam to znane, ten dźwięk. No i dźwięk silnika. Troszeczkę bliżej dam. I rzeczywiście, jeżeli jesteśmy na zewnątrz, to słychać tak, że jakby ten silnik był tak jak realnie na środku mniej więcej autobusu. Czyli bardzo dobrze, że tak jest, po prostu. Jeszcze działanie drzwi. Wszystkie mechanizmy są bardzo fajnie tutaj pokazane na dole. Także te drzwi nie są w powietrzu umieszczone, tylko rzeczywiście mają się na czym poruszać. Tak to tutaj wygląda. Moim zdaniem udźwiękowienie samego silnika jest na bardzo dużym poziomie. Bardzo fajnie te dźwięki brzmią w czasie jazdy, także tym bardziej zachęca to właśnie do jeżdżenia tym właśnie modelem autobusu w tej wersji. Tutaj jeszcze jest taka ciekawostka, że mamy do wyboru dwie wersje. Właśnie bez kabiny i to jest wersja bez kabiny, tylko z taką właśnie tutaj bramką, coś w tym stylu. Druga wersja jest normalnie już z kabiną.
Wycieraczki. O, i mamy co jakiś czas takie właśnie niby spuszczenie powietrza z układu, coś w ten deseń. Także bardzo fajnie to wszystko się przedstawia. Takie coś się też załącza oczywiście podczas jazdy. No i cóż, by można tutaj na koniec rzec o tym modelu, o jego wykonaniu. No, powiem Wam, że moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo dobry model. Jeszcze światełka. O, załączając światła, podświetlają nam się od razu tablice, kierunkowskazy, skrzynia biegów. Także jedynie co może Wam przeszkadzać, i mnie to też przeszkadza, jeżeli chcielibyście rzeczywiście dłużej pograć sobie tym modelem, no to takie dosyć nietypowe ustawienie kamery. Aczkolwiek patrząc tutaj na ten fotel kierowcy, no to jest ona jak najbardziej prawidłowo ustawiona, ponieważ mamy widok częściowo na kierownicę. Przekręcając kamerę w lewo, mamy widok na lewe lusterko. W prawo mamy świetny widok na lusterko wsteczne i prawe. Jedynie co nam przeszkadza tak naprawdę, to to, że po prostu jeżeli zbliżamy się do przystanku, to musimy sobie po prostu obniżyć kamerę, aby widzieć, czy ktoś tutaj nacisnął te przyciski i ktoś będzie wysiadał. No chyba że jest tak mało ludzi w autobusie i widzimy po prostu, że ktoś stoi przy drzwiach i widzimy tą całą sytuację tutaj w tym lusterku. Wtedy nie byłoby problemu. I to jest tak naprawdę jedyny minus. Chyba taki największy, którego się tutaj można doszukać w tym modelu. Może drugim takim bardzo małym jest tutaj mała ilość tych kamer, no bo są tylko dwie kamery na pokładzie. Aczkolwiek czy ktoś z Was korzysta z tych kamer, to już jest osobna kwestia.
Także jeżeli nie miałbym tutaj brać pod uwagę tych dwóch kwestii związanych z kamerami, no to śmiało autobus ten w swoim wykonaniem ogólnie otrzymałby ocenę 10-punktową. Powiem szczerze, naprawdę dobrze wykonany pojazd i naprawdę większych uwag nie ma, ale biorąc to, co otrzymujemy, niestety na tym się trzeba opierać, no to niestety takiej oceny nie mogę dać. I dlatego z uwagi na tą naprawdę przeszkadzającą kamerę, w większości przypadków autobus jest pełen i jeżeli jeszcze mamy tym bardziej opóźnienie w rozkładzie jazdy, a musimy gdzieś tam przed przystankiem obniżyć sobie kamerę i żeby tutaj widzieć te kontrolki zapalone, no to ze względu na to i kamerę tutaj, no mała ilość tych kamer we wnętrzu, ocena moja jest 9 w skali 10-punktowej i przy tym pozostanę na tym etapie. Naprawdę wygląd, udźwiękowienie, tutaj przyjemność z gry jest niesamowita. Byłaby to jeszcze lepsze, gdyby nie te kamery. No i cóż, to wszystko, co przygotowałem. Ocena dla tego modelu 9 w skali 10-punktowej. Życzę Wam miłego dnia. Zapraszam do komentowania, oceniania oraz subskrypcji. Trzymajcie się serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.